Kongregacja Ciał jest ohydnym potworem, który może napsuć wiele krwi. Przed walką warto przywołać jakiegoś sojusznika, aby go trochę rozproszył, a samemu atakować od tyłu lub na dystans. Z pewnością przydadzą się tu łuki, kusze czy jakieś toporki. Jego ataki zazwyczaj są powolne i sygnalizowane, najczęściej wyskakuje w góry, aby nas zmiażdżyć lub macha ociężale łapą. Łatwo jest przed tym chronić się, wykonując proste uniki, wyprowadzając kontry maksymalnie dwa trzy razy. Warto dodać, że boss wspierany jest przez trującego ducha, którego rozwalimy przy pomocy naszej lampy lub po zgonie przenosząc się do świata umarłych. Gdy za długo będziemy przebywać za blisko, bestia z łatwością nas pożre, dlatego najlepiej trzymać się gdzieś na uboczu i ciąć po nodze. Jak widać na materiale, przeszłem go na farcie, lecz przedtem to on ubił mnie jakieś dwadzieścia razy. Będzie stanowił on spore wyzwanie, zwłaszcza dla nowicjuszy, jednak po wyuczeniu się jego zachowań każdy sobie poradzi.
Come to all is my child. Yes. Enter my embrace. Oh, may your presence sustain my divinity. Bless you.